Sponsorem JagaTV jest Barter S.A., największy na Podlasiu importer i dystrybutor autogazu. Pomóż zrealizować marzenia trzech niepełnosprawnych kibiców Jagiellonii. Tankuj gaz na stacji Barter przy ulicy Kopernika 97 wjazd od Składowej, a Barter zorganizuje dla nich lot balonem. Barter. Tankuj z nami!
W pierwszej kolejności to chciałbym pogratulować mojej drużynie za ambicje, że walczyła do końca i tak jak mówię, nie załamywała się. Przegrywając 2-0 wyciągnęliśmy na 2-2 i stworzyła się ciekawa końcówka. Dużo, dużo zawdzięczamy też temu, że młodzież, która weszła, można powiedzieć, że stanęła na wysokości zadania i każdy z tych zawodników młodych, który dostał szansę, wykorzystał ją w 100% i to też jest pocieszające, drugi taki aspekt tego meczu.
Znaczy na gorąco na pewno ciężko coś bardzo konstruktywnego powiedzieć, nie będę też niczego wymyślał. Powiem tak, doszło do takiej paradoksalnej sytuacji, że dzisiaj po tym remisie, można powiedzieć, w szatni jesteśmy załamani, tak jak graliśmy z Wisłą Kraków. Jesteśmy niezadowoleni, bo na pewno pokazaliśmy kawałek dobrej piłki. Z perspektywy całego meczu uczulaliśmy na to, że mają szybkiego zawodnika z boku, że jest Kosowski, który ma dobre dośrodkowanie, że to nawet jeżeli tam nie przyjechało kilku zawodników, to jest to dobra Wisła. No i boli przede wszystkim to, że uczulamy w każdym meczu praktycznie, żeby nie faulować na 18, 16, 20 metrze. No i dzisiaj można powiedzieć, tak Wisła się otworzyła szczerze od rzutu wolnego, fantastycznie uderzonego, strzeliła na 2-1, złapała, jak to się mówi w przenośni, wiatr w żagle. No i stworzyła sobie kolejną sytuację, ale mimo to tworzymy zawsze takie spektakularne widowiska, że mogliśmy się w 93 minucie pokusić o zwycięstwo, no bo Dani Quintana, który do tej pory naprawdę grał fantastyczne mecze i dzisiaj też zagrał bardzo dobry mecz, siedzi w szatni załamany, mówi, że on sam nie wie, jak to się stało, że on tego nie strzelił, bo ta piłka była zaledwie metr przed linią końcową. Także gratulacje dla chłopaków, dobrą serię trzymamy. Naszym celem przed sezonem było 6. miejsce. Wszystko, co zrobimy powyżej, jest na nasz plus. Nie załamujemy się, przyjeżdża do nas Lech, koncentrujemy się na Lechu. Wszędzie trzeba zrobić wszystko, żeby z Lechem odrobić, żeby Lecha tu pokonać. Pokonaliśmy go w Poznaniu i będziemy wszystko robić, żeby w kolejnym meczu to odrobić. Można powiedzieć, 23 spotkania, które rozegraliśmy do tej pory, mamy 4 porażki, także naprawdę stabilna dyspozycja jest. Musimy się na pewno wystrzegać takich błędów przy bramkach, jakie dzisiaj żeśmy zrobili. Pracujemy nad tym, ale niczego nie da się, można powiedzieć, nikt Krakowa z dnia na dzień nie zbudował, to też trochę trwało, także cieszymy się, że cały tydzień trenowaliśmy już na normalnym boisku i dzisiaj to już też było widać po naszej drużynie, że się stara grać w piłkę. Kolejna bramka Gajosa, Jest wiele pozytywów z tego meczu, także ja na pewno się cieszę, gratulacje tutaj dla naszego zespołu, bo widać gołym okiem, że robimy postępy i uważam, że nadal nie jesteśmy na straconej pozycji, bo mamy zaledwie punkt do Górnika Zabrze, a to jest chyba nasz priorytet, żeby być w tej pierwszej szóstce. To, co powiedziałem, to co wszystko zrobimy powyżej, to będzie na nasz wielki, wielki plus.
Dziękuję. Zapraszam do zadawania pytań.
Jakub Laskowski, Ekstraklasa.net. Mam pytanie do pana Tomasza Hajty. Kibice byli ciekawi po meczu, co pan wykrzykiwał w stronę trybun. Pytali nas, czy mógłbym zapytać się pana na konferencji o to.
Znaczy, wiadomo, że w meczu jest wiele emocji, tak, i jeżeli notorycznie ktoś, mimo to, że to jest kibic, tak, notorycznie przychodzi na mecz i notorycznie komuś ubliża, no to nawet anioł nie wytrzyma, raczej aniołem nie jestem, więc i tak naprawdę dużo kolejek już wytrzymywałem, przychodzą jakieś granice i po prostu no, zapytałem się go, no, jeżeli ma jakiś problem, to niech przyjdzie i porozmawiamy razem. Ta sama jedna osoba, a nie... Łatwo jest krzyczeć z trybun, no, wiele lat grałem w piłkę, wiem, że przychodzą lepsze i gorsze momenty, tak, ale boli mnie to szczególnie, że jest to pracownik jednego z hoteli, w którym śpimy i zdarzyło się to nie pierwszy raz, także jak to mówią, no, to jest aspekt pozasportowy, także tak szczególnie mi się o tym nie chce gadać, bo na meczu są emocje, co ja nie chciałem wygrać, chłopaki nie chcieli wygrać, Quintana nie chciał strzelić, że to nie o to chodzi, tak, no, wydaje mi się, że kibic jest po to, żeby być z drużyną na dobre i na złe, tak, a nie tylko w momentach, jak wygrywamy, tak, bo to oręże po porażce chyba najbardziej cięży na zawodnikach i na trenerach, tak, a najłatwiej jest siedzieć i krytykować, tak. Zbyszek Boniek, będę to powtarzał, fajne słowa powiedział, naszą cechą narodową jest współczuć tym, co już wszystko przegrali, a nienawidzić tych, co wygrali, tak, bo najczęściej ci, co tak uważają, to najczęściej w życiu nic im się nie udało, także no to na pewno boli, ale tak jak powiedziałem, no, są momenty, że wiadomo, coś się odpowie i do sędziego się coś krzyknie, pochodzi po meczu, się podaje rękę i takie po prostu życie jest. My robimy swoje, koncentrujemy się na Lechu. Można powiedzieć, że Lech nam leży, jest w dobrej dyspozycji, my mamy dobrą pasę, my mamy swoje cele, Lech ma swoje. Nie będziemy wielce się rozdrabniać. Ja powiedziałem tylko jedną rzecz, że paradoksalnie stało się tak, że przyjeżdżająca Wisła, która jest potentatem w Lidze Polskiej, my po remisie jesteśmy niezadowoleni. No to także to świadczy tylko o tym, że sportowo poziom my podnosimy, a o problemach innych drużyn nie będę tutaj za bardzo się rozwodził, bo to nie są nasze problemy. Dziękuję.
Trenerze, ja mam pytanie odnośnie zmian. To troszeczkę przypominało mecz z Widzewem Łódź, kiedy prowadziliście 2-0. I mniej więcej w tym samym fragmencie zdjął pan dwóch tam wtedy trzech zawodników. No i skończyło się tak niestety tak podobnie. Nie ma pan do siebie pretensji dzisiaj o to, że tak się stało?
No, znaczy przede wszystkim mam pretensje do siebie. Na pewno Ale też nie chcę obarczać tutaj winą jednego czy drugiego zawodnika za poszczególne błędy, bo przede wszystkim, tak jak powiedziałem, mecz mógł się zakończyć happy endem w 93 minucie. Strzelamy bramkę, nikt by o zmianach nie mówił, także no taka jest piłka. Zobaczmy, jaka jest mała bariera od tego, żeby być na czwartym miejscu, a jaka jest bariera mała, prowadząc 2-0, robi się 2-2 i jesteśmy wszyscy, można powiedzieć, niezadowoleni, tak? No bo faktycznie mieliśmy to zwycięstwo w rękach, także oddaliśmy to na własne życzenie, ale ja zawsze jeszcze będę jedną rzecz powtarzał, że doświadczenie nie zbiera się po zwycięstwach, doświadczenie się zbiera po porażkach. Dzisiaj trzeba powiedzieć, że prowadząc 2-0 u siebie, będąc drużyną do tego momentu lepszą, oddaliśmy to i ten remis trzeba traktować w kategoriach porażki na własne życzenie. Dziękuję.
Ja jeszcze mam pytanie niezwiązane bezpośrednio z meczem do trenera. Panie trenerze, pan powiedział ostatnio w mediach, że być może po sezonie odejdzie pan z Jagiellonii. To ma związek z tym, że nie podpisał pan jeszcze nowej umowy, czy z czymś innym?
Znaczy przede wszystkim to było niepowiedziane do tego, że ja odejdę, bo ja nigdy tak się nie wyraziłem. Ja przyszedłem tutaj, chcę zbudować jakąś nową siłę wspólnie tutaj z kolegami i będziemy do końca to robić. Pojawiły się w gazetach informacje, którzy z piłkarzy mają odejść. Tak? I wtedy przyszli piłkarze i pytają się, no zaraz, no ja nic nie wiem, nie wiem, Ebi Smolarek, tam Bandrowski, były podane jakieś nazwiska. No to ja tylko powiedziałem, jak ja mam decydować o kadrze Jagiellonii na przyszły sezon, skoro sam jestem do 30 czerwca. To było taka kwestia wyjaśnienia dla drużyny, bo ja potrzebuję też Ebiego Smolarka zmotywować do tego, żeby nam pomagał, tak? Jeżeli on już czyta, że dzisiaj go nie ma, no to jest co najmniej duże faux pas, albo po prostu no, jeden z dziennikarzy notorycznie ten sam trochę się zapędza i po prostu chyba sam będzie musiał być za niedługo trenerem. Dziękuję.
Zagraliśmy dobre spotkanie, no szkoda tej drugiej połowy, gdzie może gdybyśmy tak wcześniej nie stracili tej bramki, to myślę, że ten remis, mówię remis, zwycięstwo dowieźlibyśmy do końca.
Bo ten mecz chyba był najlepszy, lepszy od tych, które wygrywaliście, tak z trybun było widać. Tak.
No jakby nie patrzeć, porównując te wszystkie mecze, czy z Polonią Warszawa, czy z Pogonią Szczecin, rzeczywiście to my raczej prowadziliśmy grę. No ale no niestety, no, taka jest piłka, że niewykorzystane sytuacje czasem się mszczą i nie dowieźliśmy.
A nie dało się bardziej tam tego Sarkiego w końcówce przypilnować, no bo cała krzywda ze strony Wisły to był Sarki dzisiaj dla was.
No, wiecie, my też <laughs> mieliśmy takie założenia, żeby na niego uważać, ale nie zawsze się da, bo wiadomo, że piłka jest dynamiczna, nie stoimy w miejscu, on też się porusza, także wiedzieliśmy o tym, że stać go na wiele i pokazał to dzisiaj, że potrafi grać w piłkę. No, szkoda, że tylko, że akurat przeciwko nam.
Dani tam gwoździa nie wbija i sznurka nie szuka też.
Dani widać, że jest troszeczkę podłamany tą sytuacją, bo można było skarcić Wisłę w ostatnich minutach. No cóż, no nie takie sytuacje się zdarzały, nie takie osoby nie trafiały.
No tylko szkoda, że 30 sekund przed końcem, no bo...
No to szkoda, no co zrobić.
Przed wami Lech Poznań. Jak do tego meczu będziecie się przygotowywać?
Po remisie z Wisłą, kiedy no tak naprawdę powinniście go wygrać?
No, myślę, że nie będzie jakichś, nie wiem, wielkich zmian w naszych przygotowaniach. Tak samo przygotowujemy się do meczu z Bełchatowem czy z Widzewem. To jest normalna kolejka. Wiadomo, że Lech może prezentuje troszeczkę wyższy poziom niż te drużyny, które wymieniłem, ale co, no z Wisłą pokazaliśmy, że jednak potrafimy grać w piłkę i na pewno to samo będziemy chcieli pokazać przeciwko Lechowi.
A nie było tak, że już trochę uwierzyliście, że jest po wszystkim? Tak podświadomie, że 2-0, 65 minuta, już tam nic nie zrobią, nic nie grają.
To znaczy zawsze tak jest, wiadomo, jak już się prowadzi 2-0, już każdy patrzy gdzieś tam na czas, patrzy ile zostało. No, w głowie może na pewno każdy sobie myślał, już chyba mamy to zwycięstwo, ale tak jak gra się pełne 90 minut, plus to, co doliczy sędzia i po końcowym gwizdku możemy się cieszyć, ale no dzisiaj nam nie było to dane.
No chociaż jeszcze to nie koniec, dalej ta strata jest minimalna, ale mogliście już być na czwartym dzisiaj.
No, mogliśmy być. Może lepiej jest gonić tą czołówkę niż być gdzieś na pudle i żeby nas później ktoś prześcignął.
No może tak, nie wiem. Tak.
Może już wystarczy tyle tych spotkań z Jagiellonią. No chyba, żeby do nas przyjechali, bo <laughs> te podróże trochę męczące.
Ale tak wyjątkowo łatwo się chyba strzela panu gole Jagiellonii.
Czy łatwo? Dzisiaj też miałem sporo szczęścia, bo ta piłka, gdybym stał z metr dalej, to pewnie by przeszła nad poprzeczką. Akurat wpadła. W poprzednich dwóch meczach miałem chyba z 6 stuprocentowych, nie wykorzystałem. Dzisiaj to się udało.
Zremisowaliście mecz, ale pan może się czuć jako zwycięzca, prawda? Wchodził pan w przerwie, kiedy po przerwie wynik niekorzystny, za pana między innymi sprawą odmieniliście to.
Po przerwie jeszcze. Na pewno otuchy dodało to, że strzeliliśmy bramkę z rzutu wolnego. Przy 2-0 i gra nie wyglądała najlepiej i wynik. Kiedy Sarki strzelił na 2-1, to wtedy poczuliśmy, że jednak można coś, jakieś punkty wywieźć z Białegostoku, no i się udało.
Ale też chyba coś w przerwie nastąpiło pozytywnego, jeśli chodzi o grę Wisły, prawda? Myślę o jakiejś rozmowie trenera, może czymś zmotywował.
No rozmowa musiała być. Nie ukrywajmy, że pierwsza połowa słaba, też tak można powiedzieć do 60 minuty też nie wyglądało to najlepiej i jeszcze <laughs> druga bramka po kontrze. No, to naprawdę cieszy, że po takiej grze wywozimy stąd punkt.
No nie wiem, czemu tak się stało, bo pierwsze 60, tak jak pan mówi, 5 minut kontrolowaliśmy spotkanie, graliśmy dobrze i w obronie, i w ataku, i mieliśmy mnóstwo rożnych, wolnych. Wygrywaliśmy do tego 2-0 i dostajemy bramkę ze stałego fragmentu gry, z przypadkowego może nieporozumienia i niepotrzebny faul i dostajemy bramkę na 2-1.
Później jakoś, nie wiem, tak to wyglądało, że zaczęliśmy, nie wiedzieliśmy, jak mamy grać, tak to wyglądało z boiska, zamiast spokojnie się cofnąć i czekać na tą kontrę na 3-1, to no, dostaliśmy tak jakby bramkę z szybkiej akcji i Wisły, gdzie no, nie powinno nam się to zdarzyć, taka prawda jest, bo zaprzepaściliśmy naprawdę dzisiaj, no, graliśmy dobry mecz, to tak jak pan mówi, do tej minuty i ciężko jest coś powiedzieć, bo po takim meczu, gdzie wydawało się, że dowieziemy to zwycięstwo i to do końca no, remisujemy, no szkoda.
A to nie jest pierwszy raz, kiedy nie potraficie dobić przeciwnika, prawda, który praktycznie leży już na łopatkach, tak jak było chociażby z Piastem Gliwice, wcześniej z Widzewem Łódź i tak mógłbym jeszcze tam wyliczać, bo
No dokładnie, nie wiem dlaczego, no choć 2-0 wydawałoby się, że jeszcze u siebie po tym meczu, gdzie no Wisła nie stwarzała sobie jakiejś okazji wcześniej, no, że powinno starczyć i czekać może na tą trzecią bramkę, to już by wtedy już było na pewno po meczu, no ale niestety no, straciliśmy bramkę na 2-1, no i później wkradło się w nas i to wszystkich taka, żeby dowieść ten wynik, wiadomo, już chcieliśmy 2-1 dowieść do końca, no i niestety dostaliśmy bramkę, jeszcze później też po 2-2, wiadomo, już Wisła też miała z okazję. No, pomijając fakt, że my też mieliśmy w 94 minucie no, sytuację, która no, nieważne czym trzeba ją trafić, tak, w 93 minucie. No i niestety no, szczęście nie było dzisiaj z nami.
remis w takich okolicznościach może odbić się na waszej formie w najbliższym meczu. Bardzo silny Lech na wyjazdach przyjeżdża do Białegostoku.
No na pewno, choć powiem tak, ten mecz pokazał, że w piłkę grać potrafimy, tak. Utrzymywaliśmy się dobrze przy piłce w pierwszej połowie, mieliśmy z tego sytuację, no, wygrywaliśmy 2-0, no na pewno się nie załamiemy, ale tak jak pan mówi, no szkoda, bardzo szkoda tych punktów, bo wszyscy zostawili sporo zdrowia, no i niestety i 2-2.
Atmosfera w szatni chyba nie była najlepsza, domyślam się.
No na pewno nie była najlepsza, bo nic nie wskazywało na to, że zremisujemy ten mecz. Już taki mecz jeden graliśmy tutaj z Widzewem. Mówiliśmy sobie, żeby być skoncentrowanym w tych ważnych momentach, no ale niestety no, 2-2 i jedziemy dalej.
Sponsorem JagaTV jest Barter SA, największy na Podlasiu importer i dystrybutor autogazu. Pomóż zrealizować marzenia trzech niepełnosprawnych kibiców Jagiellonii. Tankuj gaz na stacji Barter przy ulicy Kopernika 97 wjazd od Składowej, a Barter zorganizuje dla nich lot balonem. Barter, tankuj z nami!